Artur Kornik-Sowiński po, po pierwszej obronie pasa na gali sw 34, powiedz jak czujesz się po tym 15 minutowym boju? Bardzo dobrze się czuję po tym 15 minutowym boju, e, no nic z mi nie jest, a więc to chyba najważniejsze, no, tak mamę to uspokoi na pewno, mam o nic mi nie ma. E, co? Pierwsza obrona super, fajne uczucie, nigdy nie broniłem pasa do tej pory, więc przyznam, że że jest to dodatkowa taka, jakaś pozytywna emocja. Sprawiłeś sobie prezentu urodzinowy wygrywając tą walkę. Powiedz, czy twój rywal czymś cię szczególnie zaskoczył? Zaskoczył mnie w wielu elementach. W niektórych się zdziwiłem, tak powiedzmy, pozytywnie, bo myślałem, że będzie silniejszy. Nie był silniejszy, ale myślałem, że boksersko będę przeważał bardziej. Bardzo ładnie blokował moją lewą rękę, co mnie zdziwiło. Co jeszcze mogę powiedzieć? Kurczę tak na gorąco. To chyba tyle, tak? tak takie dwa główne to, to tyle. Jak oceniasz swoje przygotowanie motoryczne i na przestrzeni tych 15 minut? czy Przy Przygotowania przebiegły bardzo podobnie jak do wcześniejszej walki, kiedy zdobywaliśmy ten pas. Teraz było jednak ta różnica, że. Od razu z, jednej, tak jakby z jednego okresu przygotowawczego skoczyliśmy na drugi. Bardzo miałem krótki ten okres takiego roztrenowania. Teraz z, z, będą zasłużone wakacje. Troszkę wypocznę. Gdzie te wakacje? A jeszcze nie planowałem. znaczy, wakacje? No, tak sobie pozwolę pojeść myślę, że przez tydzień. Każda pizzeria jest moja. No więc tak, przez tydzień sobie odpuszczę w ogóle dietę i skupimy się na słodyczach i pizzy. E, po tygodniu wrócimy do treningu, zrobimy je tak bardziej pod kątem siłowym i parterowym, ponieważ no, tutaj jest teraz taki okres, kiedy myślę, że skupimy się na tych dwóch elementach. E, no, słyszałem, że Pudzian już ma rywala, no, ale będę trzymał kciuki, że, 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 bo z Różalem walczy, tak? Tak. Kurczę, no tam Różelowi źle nie życzę, no ale gdyby jednak Różel odpadł, to, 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 to na pizzy i ciastkach <grybujesz> będę, będę gotowy na Pudzianę. Później zapytany o tą walkę powiedział, żebyś nie czytał tyle komiksów. Czytać? Czytam komiksy, bardzo lubię komiksy. Fajnie, że Pudzian o tym wie. <grywa> Czyli śledzi mnie. O, wiedziałem, wiedziałem. O, taki niepozorny Mariusza tutaj widać. <grywa> Jednak śledzi. Hmm? Artur Mazur w wywiadzie z Maciejem Kawulskim poruszył ten temat. Maciej powiedział, że KSW jest platformą do organizowania ciekawych walk i w razie, gdyby wypadły rywal Mariusza, wtedy jeszcze nie było wiadomo, że będzie to, to Marcin, to wystosują do niego zapytanie, czy, czy zawalczyłby z tobą. Szczerz Mówiąc, e, moim zdaniem Mariusz tej walki nie weźmie, no, bo. się na jego miejscu. No, on tą walką nie zyska za bardzo nic. No, pokona mistrza KSW, fakt, faktem, ale o połowę lżejszego od swojej kategorii, a więc, więc jakiegoś uznania fanów w tym nie będzie może stracić bardzo wiele. Więc myślę, że z takiego czysto biznesowego punktu nie weźmie tej walki, ale. Gdyby go tam jakoś włodarze KSW przymusili, jestem bardzo, bardzo chętny na tą walkę. Cały czas. Ale podpisano też Marcina Wrzoska, dzisiaj to zostało ogłoszone. Myślisz, że do tej walki dojdzie? Bo pierwsze próby były, były pierwsze próby zestawienia tej walki właśnie na dzisiaj. To się nie udało, był za krótki okres czasu. Myślisz, że po pełnym obozie przygotowawczym taka walka jest bardzo możliwa? No to już od Ma Marcina zależy, bo z tego co wiem to Marcin miał być na tą galę odmówił, tą walkę, odmówił tej walki, no a więc zależy. to zależy no to nie od... Masz nic o... przeciwko takiej nie, no pewnie, że nie. Ja tak naprawdę jestem do dyspozycji KSW po prostu tu akurat wracając jeszcze raz do Mariusza to, to, to było zawsze takie moje marzenie, żeby zawalczyć z chłopem, który jest dwa razy większy ode mnie i padło na Mariusza no bo Mariusz jest dwa razy większy ode mnie w, w KSW, no nie wiem, byłby no nie wiem, byśmy mieli hardkorowego koca w, w ekipie, no to, no, no to pewnie go bym wyzwał, no ale, ale go nie mamy, no a więc jest on Pudzianowski, którego bardzo szanuję, jestem mu wdzięczny, bo to on rozpromował MMA i ogólnie cenię go jako sportowca, jako człowieka, w wielu kwestiach się z nim bardzo nawet zgadzam, ale to nie ma się nijak do tego, że, że po prostu uważam, żebym go pokonał, jestem lepszym zawodnikiem MMA. Wracając jeszcze... Wracając jeszcze do tego poprzedniego pojedynku i porównując go z tym, tam byliśmy świadkami dużej liczby fajerwerków i różnych zdarzeń troszeczkę nie do końca zawsze przewidywalnych. Tutaj była taka ciężka, twarda, mocna praca, to ja rozumiem rywal narzucił to, że trzeba się było bardziej skupić konkretnie na, na tym samym normalnym prowadzeniu walki. To znaczy, jeszcze raz podkreślę, że jakieś tam rzeczy, typu wędka, typu, nie wiem, jakieś takie spontaniczne rzeczy, one wychodzą spontanicznie. To nie da się, z, nie wiem, ja nie siadam z trenerami i opracujemy taktykę, że w drugiej minucie zarzucimy wędkę albo laso, <noise> ponieważ to fajnie wyjdzie i publiczność będzie dobrze reagować. Nie, to, to jest spontaniczne, ja taki po prostu <noise> jestem i w pewnym, wiesz, w pewnych chwilach masz ochotę wziąć nie wiem czy piłki zacząć żonglować a czasem po prostu rywal ci na to nie pozwala no i nie masz trzech piłek pod ręką <grym> i nie żonglujesz no dzisiaj tej tej żonglerki było mniej było mniej takich mniej tego kontaktu z publicznością no też dużo zależało właśnie od narzuconego stylu przez rywala też ta druga runda była przynudnawa no tak nam wyszło kiepsko to wyszło Hmm. A to nie jest taki, że powodzisz się za bardzo, rozluźniłeś się po pierwszej fenomenalnej rundzie, gdzie sobie dawałeś radę na pełnym dystansie i po prostu chwila nieuwagi w drugiej rundzie się trochę to, to obróciło przeciwko tobie, wyłapał to kolano, nogę. No, wyłapał kopnięcie, no ale to wiesz co, nie wiem czy to jest chwila rozluźnienia, no, ja nie mogę być spięty i się wahać, czy kopnąć, czy nie kopnąć, bo może mi złapać nogę, no po prostu głowa daje sygnał, jest miejsce na kopnięcie, no to kopiesz i jeżeli wyłapuje tą nogę, no to... To zazwyczaj lądujesz na plecach, ja wylądowałem na plecach, sędziemu się tam nie śpieszyło do podniesienia tej walki, no i ta druga runda wyglądała słabo, no, taka nudnawa, no, no, i moja wina i wina no. przeciwnika i sędziego, no, ogólnie... No musicie to przeżyć. A jaki był plan na dzisiejszą walkę? Wiesz co, no, na pewno mieliśmy boks boksować. <laughs> mieliśmy wygrać to też. Eee... Ta szermierka na ręce jednak nie przynosiła takiego skutku jak, jak zam, jaki był zamierzony, ponieważ bardzo fajnie blokował, szczególnie mój lewy prosty, co mnie zdziwiło. Troszkę więcej kopnić miało być, ale tutaj jakoś moje nogi też mówiły tych spontanicznych kopnięć no i myślę, że ten element też będziemy jeszcze dopracowywać, żeby troszkę więcej pokopać w kolejnym walce. A gdzie przygotowywałeś się do walki? Okres przygotowawczy miałem praktycznie identyczny jak poprzedniej, do poprzedniej walki. Zacząłem u Petra soboty w Niemczech, to taki tygodniowy kamp. Kurczę, tam jest naprawdę super atmosfera, bardzo lubię tam jeździć. Po powrocie z Ballingen trenowałem cały czas w Katowicach, do tego Doszedł jeszcze potem taki weekendowy camp sparingowy w biersku białej Potem byłem jeszcze u Tomasza Drwala, posparować z Kotwicą i u chłopaków Cieszynie Umyty. Za co serdecznie każdemu dziękuję, który ze mną sparował, który dorzucił jakąkolwiek radę. No, tak jak mówię, to nie jest mój pas, to jest nasz pas. Na ten pas działa naprawdę cały sztab ludzi i i to jest nasz pas. Dziękuję Wam serdecznie. Ja mam tą przyjemność i dumę go mieć teraz na ramieniu, ale, ale to jest zasługa wielu, wielu ludzi. To nie jest tylko mój pas, to jest nasz pas. Mówiłeś, że w nie było tyle kontaktu z publicznością, ale publiczność kontaktowała się z Tobą, spora grupa kibiców, nawet z transparentem, bardzo głośnych, nawet o godzinie 18 przed halą gdzieś tam skandowali Twoją ksywę, e, tego chyba wcześniej nie było, nie było z Tobą, powiedz w ogóle jak się na to zapatrujesz i czy to dodaje jakiegoś powera dodatkowego? Nie no super, no kibice w ogóle świetnie, dzisiaj wyróżniała się taka dość mocna e, ekipa z Ziemowitu, z kopalni. Jest to kopalnia w Lędzinach. No, przyjechali przyjechali e, ubrani w te same koszulki, co ja, w tę samą czapkę, e, którą ja miałem. Nawet niektórzy mieli podoklejane brody. Przez 15 minut walili w ten bęben, krzyczeli Kornik. No, super emocje. Przy takiej publiczności to naprawdę, wiecie co, super się walczy. To jest taki kop energetyczny. że Możesz czy, nie wiem, każdą odżywkę sobie wypić treningówkę, ale nie dać takiego poweru jak, jak, jak takie od, odczucie. No, w ogóle publiczność na KSW coraz lepiej rozumie te walki, coraz lepiej się bawi na, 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 na takich widowiskach. Super mi kibicują, już ostatnia walka była mega pod względem mojego kontaktu z publicznością i tego jaką energię mi dawali, a teraz to i przebiło jeszcze, je, jeszcze i to dość spory procent. Mam nadzieję, że zawsze tak będzie, a może i nawet lepiej. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. A jeszcze słuchajcie, słuchajcie, ja sobie pozwolę tutaj karteczkę wyciągnąć, bo to nie jest takie łatwe. Przede wszystkim chciałem podziękować jeszcze raz kibicom, którzy mi kibicowali dzisiaj, bo to było naprawdę mega. Nie miałem nigdy... No nigdy nie miałem takiej ekipy wspierającej. I teraz bym sobie pozwolił na troszkę prywaty i podziękował sponsorom, no, bez których no, tego pasa by tutaj nie było, bo to jednak m, oni mi umożliwiają to, że mogę skupić się na treningach. A więc tak, Nickfoot, Inschboot, Clickhouse, Bezerg Labs, Manualmet, Grupa DSF, Hebda, Spisz Panda, Jakub Hycki, Lekki Smak. E, Nickfood e, Active Sport. E, potem mamy jeszcze Sailasa, e, no, Czekajcie, bo już mi się skończyło karta. Ja wiem, że ich jest trochę więcej i tych co miałem na klacie na plecach, czyli Jim Heltorow, -Hel Pitbull dokładnie i chyba to wszystko. Dziękuję, że kogoś pominąłem, sorry, ale jestem Wam i tak mega, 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 mega wdzięczny. Naprawdę dziękuję, dziękuję, dziękuję.